Trzeba odebrać nasz turbo, zamrażać tym truskawkowym złodziejom! Najpierw musimy się stąd wydostać. Mój skaner pokazuje, że talina jest zrobiona z góry. <grymne> Spokojnie, Poli! Zaraz rozgryzę tę sprawę! Przemiana w bibiłkę! Wiem, że to nie jest twój ulubiony smak, ale czy ten jeden raz mogłabyś zrobić wyjątek i nas stąd wydostać? Czego nie robi się dla przyjaciół? Wow. Brawo, kochani! Czas odzyskać nasz turbo-zamrażacz! Coś tu nie gra. Po co szefowi Trumisiu w tyle ludów? Hej, ty! Ten turbo-zamrażacz to nasza własność i zrobimy absolutnie wszystko, by go odzyskać! <grym wytkuj> nie zawahamy się użyć nawet ciosów Lili. Pokaż mu Lila! <grym wytkuj> o, nie jesteś! Jak na truskawkę! A masz ty! Ojej, pięknie! Ja muszę na piórka. Nie mogą mnie zobaczyć. Mnie... U, a, Czekaj, zaraz. E, przepraszam, jesteś pingwinem? Cii, nikt nie może się o tym dowiedzieć. Ale skąd się wziąłeś pośród tych trumisiów? To dosyć ciekawa historia. Nigdy nie mogłem znaleźć dla siebie miejsca. Tułałem się po różnych miniświatach i wtedy trafiłem tu. Postanowiłem się wtopić, a trumisie nie tylko przyjęły mnie jak swego, zrobiły ze mnie przywódcę. Problem w tym, że na drzewach było mi za gorąco, więc wysłałem agentów, by znaleźli coś, co mnie ochłodzi. Gdzie jest Jake? Miał już stać na czatach? Dziewczyny, uwaga! się idą w waszą stronę! O, za późno. Hej, przestań! To nasz wynalazek! Dodawaj! Nie! Potrzebuję go! Do... Uwaga! Moc starczy! O tak! Truskawka! I nie dam rady, jest a, za zimno! A. Pomóż im! Wiem, że się boisz, ale daj im szansę, by Cię poznali, prawdziwego Ciebie. Hmm. Uh. Trumis zawsze pozostanie Trumisiem. To co? Zabieramy turbozamrażacz ze sobą? E, nie, zostawmy im go. Chciałam wynaleźć coś, co odmieni czyjeś życie i chyba mi się to udało. A my mamy już pomysły na nowe, wspaniałe wynalazki. Może działko na truskawkowy dżem? Albo truskawkowa fontanna. O, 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 truskawkowa Widzę, że Lila zasmakowała już w truskawkach.